Zadanie 13. Na ciąg arytmetyczny mamy A3 oraz A4. Od razu na pierwszy rzut oka możemy obliczyć różnicę. Różnica to jest wyraz następny, czwarty w tym wypadku minus poprzedni, czyli w tym wypadku trzeci równa się 14 minus 10 równa się 4, czyli różnica to 4. Zatem jeżeli różnica jest 4, to skorzystajmy ze wzoru na enty wyraz ciągu dla trzeciego, czyli A3 jest równe A1 plus 2R. Rozpracowanie ogólnie tych wszystkich wzorów na enty i tak dalej zaprezentuję w innym filmiku oczywiście, jeżeli ktoś jest ciekawy, a jeżeli już jesteście zapoznani z tym filmikiem, to po prostu jedziemy dalej. A3 znamy, to jest 10, A1 nie znamy, będziemy liczyć i 2R to jest 2 razy 4, czyli plus 8. Odejmijmy sobie obustronnie 8 i to jest 2, a jest równe A1 oczywiście, A1 jest równe 2. Jest taka odpowiedź, zaznaczamy.